When me touch down, better broke down. In a late night, me and a lockdown. She find chance to the side as a shotgun. In a my dark glass, cut off shots, clocks well clean. Touch the road with me blood clot team. See a girl up on a corner, I cry and I scream. You know, say the boss a intervene, she say her man now give her the time, so of course I know say me go give her the wine. Now she say, oh me is a one of a kind, and that's how she became mine. And see that, can't believe I, can't believe I take him girl away from me, oh God. Can't believe I, him can't believe I take him girl away from me, oh God.
To co robisz tydzień temu? Jeszcze raz? Aż się popłakałam.
I bet he can't believe that. Can't believe I, oh yeah. Can't believe I take him girl away from me, oh God. Can't believe I, him can't believe I take him girl away from me, oh God. Now the whole place I talk about the youth from New York that give her the sparks. And I'm a straight jeans pants, I'm a wallaby clocks. The boy say, oh me not in a him class. Show him I give her all of the money in the world. Never know, say him woulda lose him girl to a regular youth. Boy, I give her the time and plus she say me well cute. And see there, him can't believe I, can't believe I take him girl away from me, oh God. Can't believe I, him can't believe I take him girl away from me.
Co Was skłoniło do tego, by przyjść na zajęcia dancehallu?
Mnie skłoniła chęć wyjścia z domu, dostałam ulotkę na Wyspie Młyńskiej i zdecydowałam się przyjść, zabrałam ze sobą moją najwspanialszą bratową i przyszłyśmy. Jesteśmy tu od 3 lat.
Super.
O!
A Ty?
Ja zdecydowałam się w końcu przyjść, od zawsze uwielbiałam dancehall, to zawsze mi się podobało, ten taniec, te ruchy. W końcu zdecydowałam, że jest w końcu czas na to, czas, energia.
Jak długo myślałyście w ogóle o tym, żeby O tym, żeby w ogóle tu przyjść?
Nie myślałam, dostałam ulotkę i przyszłam.
I przyszłaś, okej, okej.
No.
I szukałam, gdzie właśnie dancehall jest. Znalazłam bodajże na Facebooku informację, że macie. No i też się w ogóle nie zastanawiałam, po prostu przyszłam.
Czyli też akcja wpadło do głowy, jakby szukam, robię.
Tak, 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 tak. I jeszcze nie mogłam się doczekać, bo jeszcze trzeba było czekać 2 tygodnie.
Okej, super.
Ja mówię, ale jak 2 tygodnie?
A, dobra.
Jest od razu, nie?
Stresowałyście się pierwszymi zajęciami? Czy, nie wiem, miałyście jakieś obawy? Tak?
Stresowałam się.
Okej. Nie, tak i nie. Dobra, a czym się stresowałaś?
Nie, ja nie.
Skąd w ogóle takie coś? I czy było warto w ogóle się stresować?
Nie. No ale się stresowałam.
Nie było. A co, jakie miałaś myśli na przykład? Jakie ci myśli towarzyszyły?
No, że wychodzę po pierwszych zajęciach i nie wracam.
<laughs> Ale że co tam się stanie takiego? Co tam może się zdarzyć?
No nie, no nie wiedziałam, jak się będę czuła, o.
<laughs> No.
No ale zostałam. Jestem.
Okej. U ciebie też? Podobnie?
Nie, ja przyszłam na luzie, nie miałam stresu.
Nie, nie miałaś stresu.
Mówię, jak nie wyjdzie, to nie wyjdzie, będą solówki. <laughs>
Okej. <laughs>
I co ma być, to będzie, ale mega pozytywnie.
Super. A co możecie powiedzieć o tym, jak wyglądają zajęcia?
Zajęcia są mega ogień.
Jas.
Nie. Najlepsza jest ta bata w ogóle. Uwielbiamy tabatę.
Czyli na rozgrzewce, rozumiem, ta watka musi być.
Yeah!
Tabatka musi być, bez tabatki nie ma zajęć.
Okej.
Lubimy zakwasy tydzień później też.
<laughs>
Nie, no jest fajnie, no jest fajna atmosfera, jest kupa śmiechu, jest ubaw, jest ogień, no.
Czyli pani instruktor robi
Oj tak,
Daje radę.
robotę.
robi robotę dużą.
Robi robotę, robi, robi.
Opowiedzcie jeszcze, co możecie powiedzieć osobom, które dalej się zastanawiają albo się boją.
Że nie ma się czego bać, trzeba przyjść i spróbować naprawdę i się przekonać, że warto.
Warto.
Naprawdę warto się wychodzi stąd z taką energią. Ja jadę w samochodzie i tańczę sobie, nie? I tak tutaj mówię, kurde, dojeżdżam do domu, idę i sobie cały czas tańczę, nie? No, taka energia stąd wychodzi.
Super.
Że kupujecie trampeczki, geterki i zapraszamy.
Tak, tak.
No super. No dobrze, no to bo ja Wam bardzo dziękuję za wywiadzik.
Proszę bardzo.
Proszę.
Dariu, powiedz, ile lat trwa Twoja przygoda z dancehallem i jak to w ogóle się zaczęło?
O matko, serio, muszę to opowiadać?
Tak, dawaj.
<laughs> Ojej, ale z tańcem czy z dancehallem?
Z dancehallem.
To było w 2010 roku. Byłam pierwszy raz na nocce tanecznej i byłam tam na zajęciach z ragi, bo wtedy jeszcze nie było mowy o dancehallu tutaj, tylko raga. No i było fajnie, ale stwierdziłam, że jest trudno. No i tyle. Już dalej mnie to nie interesowało. No i wtedy tańczyłam hip-hop. Długo, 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 długo tańczyłam hip-hop. No i pewnego dnia grupę, w której tańczyłam, rozwiązano. I moja była instruktorka powiedziała: Słuchaj, idź na ragę, nadajesz się. A ja pełna rozpaczy, żalu, bólu i wszystkiego mówię, no co ja mam zrobić ze sobą, życie mi w ogóle się załamało, straciłam sens istnienia, no i to poszło. No i poszłam, po prostu poszłam. Wtedy nie było wejściówek i teraz tutaj taka rada dla wszystkich, nie kupujcie wejściówek, kupujcie karnety, bo ja kupiłam karnet na zajęcia, poszłam na pierwsze zajęcia, kiedy wyszłam, popłakałam się, powiedziałam, Boże, nigdy więcej nie wrócę. Banda dzikusów hasająca po sali, ja nie widziałam w ogóle coś, jakieś kroki, dzikość, krzyki i tak dalej. Powiedziałam, nigdy więcej. No i tydzień temu już nie poszłam, bo wtedy zajęcia były raz w tygodniu. Nie poszłam, ale że karnet wtedy był bardzo drogi, dużo droższy niż jest obecnie w tych czasach, mimo że mamy podwyżki, to wtedy był karnet droższy. No i mówię, kurczę, no tyle pieniędzy wydałam, to mi trochę szkoda. No i poszłam na trzecie zajęcia. No i wtedy pamiętam, akurat spotkałam tą instruktorkę moją w recepcji, która powiedziała, już się bałam, że nie wrócisz. I od tamtej pory byłam już zawsze. <laughs> Tak się to zaczęło. I to było lat 10 temu, ale ci.
<laughs> Okej. A ile lat jesteś instruktorem tańca?
O matko. Instruktorem jestem. Jakieś pojedyncze lekcje prowadziłam chyba w 2014 roku, ale instruktorem takim dyplomowanym zostałam w 2015 roku.
Okej. A co powiesz o swoich treningach? Jak często trenujesz i jak one wyglądają?
Jak ja, czy jak ich?
Jak ty?
<laughs> Jak ja trenuję? Cóż, kiedyś byłam młodsza, <laughs> trenowałam po 3 razy w tygodniu, chodząc na różne zajęcia, plus warsztaty, plus wyjazdy i tak dalej. Obecnie nie mam możliwości chodzenia do instruktorów tutaj lokalnych, no chyba że jakaś okazja się zdarzy, więc są to typowo warsztaty. Raz, niestety tylko raz udało mi się wyruszyć na Jamajkę. Mam nadzieję, że to nie był ostatni raz i będzie kolejny, bo ta podróż otwiera głowę, bo jak wiemy, dancehall pochodzi właśnie z Jamajki, więc warto jednak od tego źródła czerpać i przede wszystkim od jamajskich tancerzy, bo nie możemy zapominać o tym, że to jest ich kultura i to od nich powinniśmy czerpać przede wszystkim.
Okej, a po jakim czasie osoba, która przychodzi pierwszy raz na zajęcia, może zobaczyć jakikolwiek progres?
Jest to tylko i wyłącznie kwestia indywidualna i to nie chodzi o naszą motorykę, o nasze ciało, tylko o to, co mamy w głowie. Jeżeli będziemy uważały, że, bo mówię tutaj o paniach, bo z nimi ma do czynienia, jeżeli będziemy uważały, że nie damy sobie rady lub będziemy uważały, że damy sobie radę, to w jednym i drugim przypadku mamy rację. Wszystko siedzi w naszej głowie i jeżeli my chcemy coś zrobić, to choćby nie szło, to my to zrobimy. Ja jestem osobą, która nie miała talentu. Nie miałam za grosz talentu i nic nie potrafiłam. Byłam beznadziejna, jak zaczynałam tańczyć, ale bardzo chciałam. Ja się jarałam, ja chciałam, ja płakałam, że nie umiem i to było, że wychodzę z treningu, pioruny strzelają. Byłam wściekła na siebie, bardzo aż się wyżywałam na sobie, że dlaczego ja nie ogarniam, gdzie przychodzi ktoś na pierwszy trening i łapie, Ale to były chęci moje. I to jest po prostu tutaj taka nasza samodyscyplina, sukcesywne chodzenie na treningi, tak? I nieodpuszczanie przy pierwszej porażce, bo to jest najgorsze, jeżeli odpuścimy, pokonujemy jakąś drogę i nagle raz nam coś nie wyszło, już rezygnujemy. Nie, na tym to polega. Gdyby to było takie proste, nie byłoby szkół tańca, bo nie byłoby się czego uczyć, tak? A im dalej zajdziemy, tym większą satysfakcję z tego mamy. I zazwyczaj nie widzimy tego progresu, dlatego jak się cofniemy w jakieś filmiki wstecz, to nagle otwieramy oczy i mówimy, Boże, <laughs> jak ja tańczyłam, więc ten progres jest, tylko kwestia, czy my chcemy go widzieć.
A czy poza treningami na takiej sali tanecznej, powiedzmy, konieczne są inne jakieś dodatkowe treningi, ćwiczenia, warsztaty i tak dalej?
Wszystko jest kwestią indywidualną, jakie mamy podejście do tego. Jeżeli ktoś uważa, że po prostu chce coś zrobić dla siebie, chce wyjść z domu, żeby się poruszać, to takie zajęcia jak najbardziej wystarczą. Ale jeżeli chcemy iść w tym dalej, to niezbędne są warsztaty. To jest po prostu tutaj podstawa, żeby się rozwijać. Ale jeżeli chcemy być na przykład zawodowymi tancerzami, no to tu już się nie wyklucza to, że musimy chodzić na różne zajęcia, różne style, nie tylko ograniczyć się do jednego, bo to buduje nasz warsztat, żeby nie trafić do jednej szufladki. Kolejna rzecz, no to wszelkie siłownie, tak, ćwiczenia siłowe to jest też podstawa tutaj, bo dopóki my nie zbudujemy własnego ciała, to choćbyśmy znali 100 tysięcy kroków, to nie zrobimy tego dobrze, bo nasze ciało nie jest w stanie tego robić, tak? Więc czy to treningi z rozciągania, czy to treningi na siłowni, właśnie chodzenie do różnych instruktorów, bo to też jest ważne, jeżeli chcemy się w tym rozwijać, bo od każdego możemy czerpać coś, żeby wykreować swój własny styl. Bo inaczej no, nie stworzymy. Jeżeli będziemy chodzić tylko do jednej osoby, będziemy tej osoby kopią, a nie o to w tym chodzi.
Dobra, no to jak dziewczynom zadawałam pytania o tym, co powiedzą osobom, które wahają się jeszcze, by tutaj przyjść, no to zadaję Tobie to samo pytanie. Co byś im powiedziała osobom, które się boją, które mają wątpliwości?
Nie trzeba mieć talentu, trzeba po prostu chcieć. Jeżeli lubisz tańczyć, to będziesz pięknie tańczyć. Jeżeli będziesz się dobrze czuła ze sobą, będziesz pięknie w tym wyglądać, więc to jest pierwsza rzecz. Nigdy nie istnieje bariera wieku, więc jeżeli ktoś Wam mówi, co ty jesteś za stara na to, Ja też tak myślałam przez chwilę, ale to tak nie działa. Taniec nie ma wieku. Po prostu taniec nie ma wieku, taniec ma serce. I jakby tym powinnyśmy się tutaj kierować i po prostu przyjść i spróbować. A jeżeli Wam te zajęcia nie podpasują, to nie znaczy, że nie nadajecie się do tańca, bo jakby te zajęcia mogą Wam nie podpasować, czy po prostu nawet ten styl tańca i to jest okej. Spróbuj czegoś innego. Mamy jazz, mamy balet, mamy zumbę, mamy pole dance, mamy high heels, burleskę i wiele, wiele innych, <laughs> więc po prostu spróbuj różnych styli. Myślę, że każdy jest w stanie znaleźć coś dla siebie, jeżeli tylko go interesuje taniec, muzyka i po prostu ruch.
No to dziękuję Ci bardzo za wywiadzik.
Ja również.
<laughs>